Mój strunacz właśnie był w lasu i ze z mamy gałązek i... Czego? Z gałązek. I ubrań, ubrań, ubrań. Co ty, Michał, uszy sobie z czasami chłopku? No, nieźle. Czysty masz? Nieźle, ale też nie dobry. Jakoś tak średnio znajdę. Mało, mało tego lasu, no same gałązki, a gdzie jarzębina, gdzie szyszeczki? Nie ma. Nie ma. No, fachowa sobie przyszyłaś tutaj, doceniam. Doceniam kunszt krawiecki. Tutaj Igłanitka poszła ruch, widzę. Nieźle. Dobrze. No, to o No, to ja. Nie, to Nie, ja. E